Wybory, wybory i po wyborach, więc i ceny na stacjach benzynowych poszybują w górę. A może już poszybowały. Ale nie tylko z tego powodu warto oszczędzać paliwo, a jest na to wiele sposobów. Przy zastosowaniu wszystkich spalanie można zredukować nawet o kilkadziesiąt procent. Dla kogoś, kto na benzynę wydaje w miesiącu powiedzmy 1000 złotych, oszczędności mogą oznaczać nawet kilkaset złotych w kieszeni. Sposobów na oszczędności jest wiele, ale najwięcej chyba da się zaoszczędzić na... albo nie, ten sposób wrzucę na sam koniec. Zrobiłem sobie listę prostych trików czy czynności, o które warto zadbać. Wyszło mi około 10 punktów. Ale najpierw uwaga ogólna. Samochód jest najbardziej wydajny wtedy, kiedy jest sprawny, gdy jest dobrze serwisowany, gdy ma wymienione oleje, filtry i gdy ma dopasowane do siebie części. Wydaje się to być dość oczywiste, ale wolę o tym wspomnieć właśnie w kontekście oszczędności. Samochód najwięcej pali czy spala i najwięcej energii marnuje wtedy, kiedy przyspiesza i kiedy hamujemy. To oczywiste, że czasami trzeba ostro zahamować, a czasami mocniej przyspieszyć, ale są osoby, które to robią chaotycznie i zbyt często. Im bardziej płynna jazda, tym mniejsze spalanie. Przy okazji płynna, czyli przewidywalna jazda znacząco zmniejsza ilość korków w mieście i przy okazji, drugiej okazji, płynna jazda, przewidywalna jazda zwiększa bezpieczeństwo nie tylko nas, ale też innych. Każdy silnik ma swoją optymalną prędkość, optymalną, przy której spalanie jest najmniejsze. Zwykle ta prędkość to pomiędzy 60 a 90 km na godzinę. Przy jeździe z prędkością 100 km na godzinę spalanie może wzrosnąć nawet o 15%, przy 110-120 km na godzinę nawet o 25%. Ale jazda zbyt wolna także zwiększa spalanie, czy zwiększa konsumpcję silnika. Zbyt wolna to zwykle poniżej 50 km na godzinę. A więc znowu, tam gdzie się da, gdy chcemy redukować spalanie, obieramy optymalną prędkość i staramy się ją utrzymać. Gdy chcemy dojechać szybciej, ok, ale miejmy świadomość, że spalanie może znacząco wzrosnąć. Nagłe przyspieszanie po to, żeby za chwilę ostro hamować. Jazda na zderzaku poprzedniego samochodu z nogą na pedale hamulca po to, żeby ostro zwalniać, wtedy kiedy tamten samochód zwalnia. Nie dość, że to jest niebezpieczne, to na dodatek bardzo nieekonomiczne. Hamujemy tylko wtedy, gdy trzeba, przyspieszamy wtedy, gdy można, a wszystko w sposób płynny. I to jest najlepszy sposób na redukcję spalania. Z tym wiąże się temat planowania. Nie zawsze się da, ale czasami warto zmienić godziny wyjazdu po to, by nie czekać w korkach. Nie chodzi tylko o zmarnowany czas, ale także o zmarnowane pieniądze na paliwo. Ruszanie i hamowanie. I tak dziesiątki, jak nie setki razy to najprostszy sposób, by spalić dużo, a przejechać mało.
Gdy zatrzymujemy się na dłużej, warto wyłączyć silnik. Określają to co prawda przepisy drogowe, na przykład gdy czekamy na zamkniętym przejeździe kolejowym, ale wiele osób się do tego nie stosuje. W wielu samochodach silnik wyłącza się sam, to redukuje ilość spalanego paliwa. W ten sposób może nie zaoszczędzimy bardzo dużo, ale zredukujemy emisję. No właśnie. Warto to podkreślić, że redukcja ilości spalanego paliwa oznacza także redukcję emisji gazów cieplarnianych, tlenków siarki, tlenków azotu i wszelkiego rodzaju pyłów. To planowanie podróży można też rozumieć na inny sposób. Planowanie czy wyprzedzanie myślami tego, co się za chwilę stanie już podczas jazdy. Gdy widzimy, że światło na skrzyżowaniu zmienia się na czerwone, warto ściągnąć nogę z gazu po to, by nie hamować tuż przed samymi światłami. Takie planowanie, myślenie, co na drodze może się wydarzyć za chwilę, nie tylko zwiększa bezpieczeństwo, nie tylko powoduje, że ruch staje się bardziej płynny, ale także redukuje zużycie paliwa. Drugim dużym tematem jest zmniejszanie oporów. Jak? Na to też jest wiele sposobów. Choć to już nie jest ten czas tak pogodowo, ale jeżdżenie, szczególnie jeżdżenie szybko z otwartymi oknami, dość mocno zwiększa opory powietrza i zwiększa konsumpcję paliwa. Jeżeli jest za ciepło, taniej jest jechać z włączoną klimatyzacją niż z uchylonymi czy spuszczonymi szybami. Wszystkie dodatkowe elementy, takie jak jakieś bajeranckie spoilery, dodatki czy doczepiane na dach bagażniki, zwiększają spalanie. Jeśli ich nie potrzeba, lepiej zdemontować. Bardzo ważne, żeby utrzymać odpowiednie ciśnienie w oponach. Dobrym zwyczajem jest sprawdzanie tego regularnie. Czasami na oko nie da się ocenić spadku ciśnienia w oponie, a niewielkie zmiany tutaj mogą dać duże efekty w portfelach, bo za niskie o pół bara ciśnienie w oponach, za niskie w porównaniu z optimum, może zwiększyć zużycie paliwa nawet o 10%. No i masa. W standardowym samochodzie wzrost masy o 50 kg to wzrost spalania o kilka procent. Małe kilka, raczej 2-3 niż 8-9. Warto więc spojrzeć do bagażnika, czy nie wozimy tam przypadkiem zbędnych kilogramów. Ile na tym wszystkim można ugrać, a w zasadzie zaoszczędzić? Kilkanaście, a nawet kilkadziesiąt procent, czyli nawet kilkaset złotych w miesiącu. Moim zdaniem gra jest warta świeczki. Jeżeli podobają Wam się filmy, materiały Nauka to Lubię, to możecie nas wesprzeć, chociażby klikając przycisk Wesprzyj.